Przed chwilą podpisany został kolejny kontrakt, kolejna umowa, która stanowi o modernizacji, o nabyciu dla Wojska Polskiego nowoczesnego sprzętu, nowoczesnej broni, nowoczesnego sprzętu produkowanego w Polsce, produkowanego w Hucie Stalowa Wola. Zamawiając amunicyjne wozy, artyleryjskie wozy amunicyjne oraz artyleryjskie wozy remontu uzbrojenia, dopełniamy kompanijne moduły ogniowe R A K, które już są na wyposażeniu Wojska Polskiego. To jest proces, proces, który zdynamizowaliśmy. To nie jest ostatnia umowa, którą będziemy zawierać z Hutą Stalowa Wola. Wręcz mogę powiedzieć przeciwnie, że to jest proces, w którym kolejne zamówienia będą kierowane do H S W. Dlaczego? Dlatego, że H S W produkuje dobrą broń. Wspomniałem o kompanijnym module ogniowym R A K, a więc o moździerzu samobieżnym sto dwudziestomilimetrowym, ale przecież produktem flagowym H S W jest także armatohaubica Krab, sto pięćdziesięciopięciomilimetrowa armatohaubica, która też już jest na wyposażeniu Wojska Polskiego, tylko jeszcze wciąż w zbyt małej liczbie egzemplarzy. Będziemy zamawiać, Wojsko Polskie będzie zamawiać kolejną broń produkowaną w H S W. Dlaczego? Dlatego, że jest to broń produkowana w Polsce, a więc potencjał Polski jest wykorzystywany, dlatego, że jest dobrej jakości, dlatego, że jest sprawdzona, odpowiada wymaganiom Wojska Polskiego. A w przypadku samej Stalowej Woli to jest dobra informacja ze względu na miejsca pracy, które podtrzymujemy, które tworzymy, a więc zawsze tam, gdzie mamy potencjał polskiego przemysłu zbrojeniowego, zawsze z tego potencjału korzystamy i dzięki temu Polska jest po prostu bardziej bezpieczna. Pierwsze zamówione dziś na podstawie umowy wozy trafią już do Wojska Polskiego w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Cały kontrakt zostanie zrealizowany do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Opiewa na wartość stu osiemdziesięciu sześciu milionów złotych, ale jak już powiedziałem wcześniej, to jest jeden z wielu kontraktów, które podpisaliśmy, podpisujemy i podpisywać będziemy. Dziękuję za pracę załogi H S W, dziękuję za też bardzo taki ważny wkład samorządu lokalnego z panem prezydentem Stalowej Woli na czele. Wspólnie dokonujemy rzeczy ważnych dla bezpieczeństwa naszej ojczyzny Polski. Dziękuję.